To jest Kwadrans na angielski, lekcja 277.
Witajcie w lekcji powtórkowej podcastu uczącego mówić po angielsku.
Dziś wracamy do słówek politycznych i zobaczymy, które z nich zostały Ci w pamięci.
Przećwiczymy także rozumienie ze słuchu dzięki nagraniom różnych opinii na temat udziału w wyborach.
A rozpoczniemy podcast od fraz pomagających wyrazić własną opinię.
Tak, aby nie powtarzać w kółko I think.
Without further ado.
Let us begin.
Chcemy często wyrazić swoje zdanie, swoją opinię, no przecież nie ma ważniejszej osoby na świecie niż my i nasza opinia.
Otóż to, tego się trzymamy.
Więc oprócz I think warto poznać te kilka wyrażeń, jak in my opinion.
In my opinion.
Moim zdaniem. To powinno być wasze domyślne rozwiązanie. In my opinion, elections are the cornerstone of democracy.
In my opinion, elections are the cornerstone of democracy.
No dobra, ja wytłumaczę, co to jest cornerstone, a czy pamiętacie, co to były elections?
Wybory.
Oczywiście. 5 punktów dla ciebie. A cornerstone to kamień węgielny.
Kamień węgielny to, co się wkopuje w te wszystkie budowle takie, tak?
Baza, podstawa wszystkiego.
Tak.
Cornerstone. Dobrze, dobrze. Drugie wyrażenie to for me.
For me.
I tutaj zanim przetłumaczymy sobie zdanie, czy pamiętacie, no bo to w końcu powtórka, jak było wyrażenie przekonać wyborców?
Mhm. No. <laughs> Sway?
Sway, tak, sway voters.
Sway voters.
Dobra, to nasze zdanie. For me, swaying swing voters determines the outcome of the elections.
For me, swaying swing voters determines the outcome of the elections.
Dobrze, determines, lepiej będzie determines.
Determines, okay.
Czyli moim zdaniem zjednanie sobie tych niezdecydowanych wyborców decyduje o wyniku wyborów. Dobra. Kolejne wyrażenie, które możemy użyć, to from my point of view.
From my point of view.
Z mojego punktu widzenia. To takie ładne są zwroty, prawda? In my opinion, for me, from my point of view. Nie mieszajmy ich.
To są takie zdania na maturę.
Mogą się przydać. Albo do takiej dłuższej dyskusji. Oczywiście w nieformalnym kontekście 1000 razy użycie I think jest w porządku. Po polsku też się nie wysilamy.
Tak.
Moim zdaniem,
Sądzę, według mnie.
z mojego punktu widzenia,
Aha, rzeczywiście, bardzo elokwentna dyskusja. No ale wracając do powtórki. Jak były sondaże te takie na końcu, już po głosowaniu?
jak się wychodzi z lokalu wyborczego, exit poll,
Dobrze, exit poll. A dzień wyborów to będzie?
election day.
Great. To mamy takie zdanie. From my point of view, exit polls give an accurate snapshot of votes on the election day.
From my point of view, exit polls give the accurate snapshot of votes on the election day.
Tak, z mojego punktu widzenia sondaże exit polls dają dokładny obraz, accurate snapshot, głosów oddanych w dniu wyborów. No i dołóżmy sobie jeszcze jedną as far as I know.
As far as I know.
I to po angielsku oznacza o ile wiem i rzeczywiście może oznaczać zakres wiedzy, na przykład z fizyki, tak?
Okay.
No i dlaczego mamy dzień i noc? No i musicie powiedzieć dziecku, well, as far as I know, ale też może być takim grzecznym wprowadzeniem własnej opinii, czyli takie wydaje mi się, że.
Okay.
I tutaj do zdania wrócimy do bardzo starych zwrotów politycznych. Jak była izba wyższa i niższa po angielsku?
Upper house to była izba wyższa, a lower house to była niższa izba.
Good. Zgadza się? Excellent. Upper house, lower house. I było jeszcze takie określenie, że mamy parlament dwuizbowy.
Nie pamiętam.
Bicameral.
Bicameral.
No to nasze zdanie. As far as I know, the upper house of the bicameral parliament in Poland is as important as the lower house.
Długie zdanie. As far <laughs> as I know, the upper house of the bicameral parliament in Poland is as important as the lower house.
Dobrze. O ile mi wiadomo, izba wyższa dwuizbowego parlamentu w Polsce jest równie ważna jak izba niższa.
Tak.
Nice. To zapytam jeszcze tak szybciutki taki pop quiz. Jak powiemy okręg wyborczy?
Nie pamiętam, jaki jest okręg wyborczy. Constituency?
Tak, constituency. To jest jeden z tych wyrazów, które bardzo bym chciał, żebyście zapamiętali z tej serii lekcji właśnie. Constituent to będzie wyborca, a constituency okręg wyborczy. I jeszcze jeden chcę, żebyście zapamiętali, czyli głos,
Vote?
vote albo ballot.
Tak, ballot.
Też była taka fraza, ballot. Alright.
Usłyszymy teraz cztery osoby i ich opinie na temat tego, czy zamierzają głosować w wyborach. Przesłuchaj wszystkich czterech opinii i powiedz, ilu z nich, z tych osób, na pewno zagłosuje w wyborach.
Honestly, I couldn't care less about the upcoming elections. It's not like any of these politicians will change my life or make it better somehow. Plus, I'm already swamped with stuff going on in my own world, so why waste my time on politics? I'm in control of my own life, and no candidate is going to care about me. So why should I care about them?
As far as I know, voting in the upcoming elections in Poland is super important. If we don't show up and cast our ballots, then we can't complain later about who's running things. Like, hello? It is important to carefully consider the platforms and choose those candidates who align with our values.
I'm on the fence about whether or not I'll vote in the upcoming elections. Part of me wants to be part of the solution, but another part of me thinks that my one little vote won't really change anything significant. I don't know, man. Still weighing my options.
Personally, I really want to vote, but I just can't find any candidates I trust. We need some serious change, you know? But it's like all these politicians are just a bunch of bribe crooks. It's frustrating. I like to participate, but I don't see a good option. Like, I don't want to see Poland exit the EU. Nobody thought Brexit could happen, but it did because too many people stayed home.
Odpowiedzmy sobie teraz na to pytanie. Ile osób na pewno zagłosuje w wyborach?
Jedna.
Tylko jedna, zgadza się. Tylko jedna z tych osób na pewno, reszta się waha albo uważa, że nie warto. To przysłuchajmy teraz opinii jeszcze raz, ale po kolei i wytłumaczymy trochę nowych zwrotów, które tam występują.
Okay.
Honestly, I couldn't care less about the upcoming elections. It's not like any of these politicians will change my life or make it better somehow. Plus, I'm already swamped with stuff going on in my own world, so why waste my time on politics? I'm in control of my own life, and no candidate is going to care about me. So why should I care about them?
Pojawia się taki zwrot couldn't care less about.
Couldn't care less about. Czyli nie da się już mniej nie interesować.
Bardzo dobrze, tak. I couldn't care less about. Czyli nic a nic mnie to nie obchodzi. No, I couldn't care less about. I tam możecie wstawić sobie, co chcecie. Ta osoba też mówi, że jest swamped with stuff.
Swamped with stuff.
Swamp to jest bagno, a jak jesteśmy swamped with something, to jesteśmy zawaleni czymś, pracą, obowiązkami. Toniemy w tym ilości rzeczy, które mamy do zrobienia.
Toniemy w tym bagnie.
No a stuff to takie nieformalne, wiecie, w rzeczach.
Na wszystko.
Tak, wszystkie te wypowiedzi są dość nieformalne, czy warto zwrócić na to uwagę. Taki język potoczny. Osoba ta też mówi I'm in control of my life.
I'm in control of my life.
Czyli be in control of to?
Panować nad czymś? Mieć kontrolę.
Dokładnie tak. Mieć kontrolę nad czymś, mieć władzę nad czymś. Excellent. Wysłuchajmy kolejnej opinii
As far as I know, voting in the upcoming elections in Poland is super important. If we don't show up and cast our ballots, then we can't complain later about who's running things. Like, hello? It is important to carefully consider the platforms and choose those candidates who align with our values.
i zwroty tutaj, które występują. Ta osoba mówi run things. Who is running things?
Who is running things?
Co to może oznaczać? To run things.
Rządzić? Zarządzać, prowadzić.
Tak, bo to jest tak jak run a business, czyli prowadzisz biznes, no to tutaj run things, czyli kto tym zarządza.
Firmę.
Chciałoby się powiedzieć tym bajzlem, ale tak, kto tym zarządza? Who's running things around here? Mamy też taką frazę carefully consider the platforms.
Carefully consider the platforms.
Platform, czy pamiętasz, co to było?
Program wyborczy.
Excellent. A carefully consider to starannie rozważyć, dokładnie zastanowić się na. Carefully consider. I ostatnie wyrażenie align with our values.
Align with our values.
I co to może oznaczać? Candidates who align with our values.
Czyli że idzie w zgodzie z naszymi wartościami.
Wyśmienicie, tak. Ustawia się w jednej linii z naszymi wartościami, czyli idzie w zgodzie z naszymi wartościami. Great job. I kolejna opinia.
I'm on the fence about whether or not I'll vote in the upcoming elections. Part of me wants to be part of the solution, but another part of me thinks that my one little vote won't really change anything significant. I don't know, man. Still weighing my options.
I tutaj mamy znowuż kilka ciekawych fraz, jak sam początek. I'm on the fence about.
I'm on the fence about.
Dosłownie jestem na płocie, siedzę na płocie,
Czyli jeszcze nie wiem.
co łatwo skojarzyć z Lechem Wałęsą. I chodzi o to, że nie wiemy, z której strony zejdziemy. Czy z tej jednej, czy z tej drugiej.
Okej.
I to oznacza, że jestem niezdecydowany. Ale tak to można sobie zapamiętać, że jestem na płocie i nie wiem, czy wracam, <laughs> czy idę dalej. I'm on the fence about this. Jestem niezdecydowany. Jest też taka fraza tutaj, be part of the solution.
Be part of the solution.
I samo be part of something oznacza
Być częścią.
być częścią, wziąć udział.
Wziąć udział, tak.
Tak, możecie być częścią rozwiązania, tak jak tutaj, part of the solution. Możecie być częścią problemu, be part of the problem.
That's true. Be part of the problem.
Też nam zadziała. Także fajne wyrażenie. I na koniec mamy weigh one's options.
Weigh one's options.
Zamiast one's wstawimy sobie osobę, czyli weigh my options.
Weigh my options. Czyli kładę je na wadze.
Pięknie.
Czyli rozważam.
No właśnie, rozważyć, prawda? Jest to z wagą, jak nic od ważenia. Rozważyć opcje i po angielsku też jest weigh one's options. Więc ewidentnie ta analogia wagi tutaj się...
Przewija.
I ostatnia nasza opinia.
Personally, I really want to vote, but I just can't find any candidates I trust. We need some serious change, you know? But it's like all these politicians are just a bunch of bribe crooks. It's frustrating. I like to participate, but I don't see a good option. Like, I don't want to see Poland exit the EU. Nobody thought Brexit could happen, but it did because too many people stayed home.
I z tego mamy tylko jedno wyrażenie, które wyciągnąłem dla was. Bribed crooks.
Bribed crooks.
Bribed to jest ktoś przekupiony, tak? Bribe to jest łapówka, a crook to jest oszust, jakiś przestępca.
To. Okej.
To jest takie ładne określenie. Zamiast kogoś nazywać criminal, to można powiedzieć you crook.
Criminal to mi się już kojarzy ktoś z wyrokiem.
No właśnie, jest takie mocniejsze. A crook to ktoś taki, wiecie, hachwęt jakiś, przekręt.
Tak.
Także przekupni oszuści. Bribed crooks.
Bribed crooks.
Nice. Drogi słuchaczu i słuchaczko, która z tych opinii jest wam najbliższa?
Jako zadanie domowe odpowiedzcie na głos, którą opinię wybieracie i dlaczego.
Tym samym kończymy lekcje poświęcone polityce i wyborom.
Jeżeli interesujecie się tym tematem, to zostawcie komentarz polityka na Facebooku, Instagramie, Spotify lub na YouTube.
Mam nadzieję, że takie ćwiczenie z opiniami też przyniosło powiew świeżości do podcastu.
Dziękujemy patronom i patronkom, bez których nie byłoby środków pieniężnych na zatrudnienie tych dodatkowych głosów.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was dzisiaj.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Bye!
Bye!